Cześć, siemanko ludziska, z tej strony Przemek, a dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z F jeden dwadzieścia cztery. Dzisiaj Arabia Saudyjska i tak myślę, że to będzie jedna wielka pajacerka ze względu na bliskość ścian i e, moje świetne umiejętności kierowania bolidem Formuły pierwszej. Wyjeżdżamy i robimy szybkie dwa stinty.
Nawet, nawet jeśli.
Więc no, możecie zostawić jeszcze w tym czasie suba, lajka i lecimy. I czemu to mi zawsze mam, czemu to zawsze mam na hotlapa? Teraz tego nie potrzebuję na hotlapa. Teraz to potrzebuję na hotlapa. No i się zagapiłem. No i dobra, nic nie mówiłem. Eee, ogólnie nic się nie stało.
Okay, we've been pushed down to P thirteen.
Lekkie lekkie smyrnięcie było. Ściany. Więc no. I wyjechałem poza tor.
Kurwa, nie będzie mieć plecy, nie?
Brawo ja.
Może kobieta.
Wyjechałem też tutaj, można by tak powiedzieć. Wow, Bottas jest szybszy ode mnie. Niemożliwe. Ciekawe czemu. Dobra, zmieściłem się w tym zakręcie. Dobrze. Logan Sierżant! Brawo. Logan Sierżant przede mną i no i walnąłem w barierkę. No tak.
Jak nie urok sraczka.
Zapomniałem o przyjemnym towarzyszeniu lagów. Z połączeniu z połączeniem barierek to jest zabójcza mieszanka. Szczęście auto za bardzo nie ucierpiało. Zobaczymy, jak pójdzie siedemnaste miejsce. No.
Okay, we've only got one lap of fuel remaining.
Cijaj. Bierzemy drugie opony. Jedziemy kolejne. Dobra, zaczynamy kolejne żenie.
Wyjechałem trochę tam lekko ścianę dotknąłem. Ta, trochę.
A, no i
Dobra. Yy... To już nie wyszło aż tak źle. Never mind. Never mind. Nic nie mówiłem. Mieliśmy trzysetne, teraz jesteśmy na dwusetnych. No ale tak się dobrze to dziewiętnaste miejsce. Kwalifikacje naprawdę będą bardzo słabe. Czyli będę startował z drugiej dziesiątki, chyba że zrobię naprawdę dobre okrążenia. No to się póki co zapowiada. Bo mam dosyć bardzo dużą deltę na plus. Zostało mi pięć minut. Oj, tutaj to już w ogóle.
Pushed down to P nineteen, I'm afraid.
Synek, ja nas za chwilę wyciągnę. Praktycznie deltę na poziomie sekundy. No już mamy powyżej sekundy. Tutaj trochę. Dziesiąte miejsce. Jest dobrze. Jesteśmy przed teammate'em. <laughs> To jest najważniejsze. Że jesteśmy przed teammate'em. Więc no, zobaczymy sobie na szybko. Widzimy się w sumie za chwilę. Się skończą kwale. Zobaczymy, czy utrzymamy ten.
Well, that wraps up qualifying, but don't worry, we'll be back tomorrow as we head into the Grand Prix.
P jedenaście. Dobra. Jest git. Sergio Perez trzeci. Dobra, lecimy ze startem od razu, nie będę się z niczym tutaj pałeczkował. Gdzie jest ten? Ej, teammate'a mi zniknęli. Ej, dobra, to był dobry start. Nie, Jerzego się boję. Ja się Jerzego boję. Bo on ostatnio... Siupy tutaj się wszędzie wciepują. Dobra, dziewiąty Verstappen w ogóle. Nie! Dobra, dobra, zrobiłem to. Nie wpieprzyłem się w Verstappena, ale się wpieprzyłem poza tor. Tak mi, żeby milutko nie było. Dobra, zobaczymy, czy będziemy mieli tempo. Verstappen na mediumach startuje.
By the way. Zobaczymy, czy będziemy mieli tempo, żeby wyprzedzić Maxa. Pamiętam, że w niektórych sekcjach chyba byłem szybszy od A I. S T N B już zostawiłem w tyle. Prawie. Coś mówiłem o zostawianiu kogoś w tyle? Czyli za chwilę będę klepał o jeden punkt. Zapomniałem, że oni przecież wcześniej hamują, bo ten... To jest cała stawka przed nimi. Fernando... Fernando Alonso prowadzi!
D R S is being enabled this lap. We can use D R S when you're within one second of the car ahead and in the D R S zone.
Co jest? A, lagi, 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 lagi. Dobra. Opanowałem sytuację. Fernando po tytuł jedzie. To jest trochę za bardzo spanikowałem. Przywalę w Maxa.
You might experience some understeer now that you're in the wake of the car ahead. Try to get past as soon as possible.
No wiesz, że to mam tylko... Ja mam tu kilka karów ahead. E, z Verstappenem w roli głównej. I bym prawie w barierkę przyfasolił. Już co ja mówię? W barierkę bym przy... uderzył. Dobra, ale póki co idzie dobrze. Póki co idzie dobrze. Idzie absolutnie tragicznie. Nie umiemy dogonić Maxa. Ale jednocześnie jesteśmy w punktach. Jednocześnie też mamy D R S. I też za nami jest Ocon. Tu musiał bronić pozycję. Co nie będzie też takie proste i trudne, bo Esteban to Esteban i umie się wyogórzyć. I jeszcze go Lance Stroll wyprzedził. A ja D R S-a nie mam. Muszę bronić tempem wyścigowym i tym, że może będę miał wewnętrzną. Wow, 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 wow. Dobra. Ja nie odpuszczam Strollowi. Okej. Twarde ściganie. Jak to się mówi.
Ulubione zajęcie.
Dobra. Trochę w niemiły sposób zrobiłem sobie małą przewagę. Który, na którym okrążeniu muszę zjeżdżać? Na szóstym. Jest okrążenie trzynaście.
Wiem.
Czyli nie powinno być aż tak źle. Są punkty póki co.
To miało być.
Aczkolwiek goni nas wściekły Lance Stroll. Przejechaliśmy właśnie obok jego ulubionego zakrętu. No i nas wyprzedził. No i wyprzedził nas. Ale ja chyba będę miał D R S-a.
Try to stay with them. They might make a mistake and we could still regain the position.
Tak.
We're approaching the pit window and you're gonna be on mediums. Okay, so we're leading our teammate by three point zero seconds.
Co mnie teammate obchodzi? Ja tu się klepię ze Strollem. Nie wiem, nawet nie wiem, na którym miejscu jest teammate. Aczkolwiek w piękny sposób wyprzedziliśmy Strolla. Tak myślę, że piękny. No ten weekend chyba nie będzie aż taki owocny jak Bahrain. W Bahrajnie, Bahrajnie zawsze mi szło bardzo dobrze.
Trafiliśmy! Yeah!
Bra-, Brother Noises. I Forgor.
Let's go!
Okej.
Jesteśmy zajebiści. Ja w nas zawsze wierzyłem, jajo.
Muszę sobie nowe słuchawki kupić. W tym czasie można by tak powiedzieć, że przez chwilę mieliśmy problem z tyłem, ale problem będziemy mieli teraz, bo źle zje-, przejechałem ten zakręt i teraz goni mnie wkurzony Kanadyjczyk.
Może nie ostatni.
Spróbujemy skorzystać, nie skorzystamy. No jakby to tak powiedzieć,
Takiego nie będzie się zesrać.
udało nam się ledwo wybronić przed Gaslym, ale to też chyba nam się znowu uda wyprzedzić Strolla.
Niby wygrałem
Z late braking. Tak. No i znowu w tym samym miejscu. Zhou Guanyu trzynasty. Co jest? Tam chyba widzę też Valtteriego Bottasa z tyłu.
Tylko nie jest się zesrał. Miał Tak przeciętny rok.
Widzę też wkurzającego Kanadyjczyka. Czy wkurzonego Kanadyjczyka. Jedno okrążenie będę musiał zjeżdżać. I wyjechałem za szeroko. Czy ja coś zyskałem? Unbelievable. Okej, tutaj, tutaj nic nie zyskałem, tutaj wręcz straciłem. Tutaj też bardzo dużo stracę, bo tutaj to no w barierkę przywaliłem.
No tak.
Jedną setną straciłem. Już teraz to już w ogóle będę musiał się bronić przed Lance'em Strollem. Aczkolwiek przez to, że dobrze przejechałem ten zakręt, to może się jeszcze uda jakoś przed nim wybronić. Żeby tak leciutko miejsca, żeby myślał, że ma miejsce.
Damn. Was oglądają.
Okej. That looked pretty decent. Ktoś mi chciał wjechać ten. Po wewnętrznej. To by był to Gasly.
The R B driver's stopping now.
Oj.
Przeciętny, ale jak się zbierze do kupy, to...
Box now, box!
In this lap, in this lap, push now. Understood, stopping this lap.
O co ci chodzi? Dobra. Dobra, udało się. Bottas dziesiąty! Hype train. Ja żartuję, jeszcze przecież do boksu nie zjechaliśmy. I se przejechałem po tarce.
Okay, mate, we wanna make sure we're saving some E R S, so let's try and charge it up now.
Teoretycznie można byłoby. To jest taka pewna sekcja zakręt. Czy tutaj nie mogłem jeszcze wyprzedzić? Nie ma tutaj D R S-u. Aj, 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 aj. Trochę za szeroko wyjechałem.
Okay, be aware, the grip levels are gonna start falling away soon.
W sumie nie wiem, w tym momencie przestałem robić to fantasy.
Dobra. E...
Remember, box this lap. Keep an eye on your distance to the speed limit line as you approach and make sure you don't speed.
Dobra, spoko. Luz. Już tylko bronić przed Alpiną. Co w sumie zrobiłem? Nie wiem, czy głupi, czy nie, nie głupi sposób. Tak trochę teraz stawkę spowalniam. Za mną widzę Ricardo. Dobra.
Okay, let's go now. Come on. Perfect job from you and the crew there, mate. We're delighted with that. Pit strategy complete.
Dobra.
See these tyres through to the end now.
No ja mam nie gada siłę, bo nie dość na akcji.
Czy, czy, dobra, wyjedziemy przed Zhou.
Powiedz to, ale tak jest zjebane.
Czy uda nam się Strolla dogonić? Nie myślę, bo teraz naprawdę mi trudno będzie operować bolidem, bo są nowe opony, a lagi w tym nie pomagają. Muszę wyjechać trochę za, bardziej szeroko. Jest to dosłownie milimetr od punktu. Dosłownie metr od punktów. Kto jeszcze nie zjechał? A tam dosyć dużo nie zjechało.
Serio?
Logan Sargeant.
Ktoś, ktoś mi to ugotował.
To skończę jedenasty, jeżeli nie dogonię Strolla.
No bo jak tak, jak podnosiłem ten.
Aczkolwiek też mamy nie za dużo okrą-, mało okrążeń do zrobienia.
Tak, no wtedy E F miało to nie to było
I no. Te dogoniłem go trochę. Mam D R S. To to fajnie, mog-, mogę spróbować go za niedługo wyprzedzić. Tylko nie zepsuć teraz tych zakrętów.
A, no sorry.
On na jakich okrążeniach je-, na jakich oponach?
W tamtym miejscu jeszcze
Na mediumach jedzie. Powinien mieć podobne tempo, co my mamy. Zjechali tam.
Daniel's in for his stop.
Nie, bo tu mam wspomnienia wpisane,
Fajnie, powiem tylko tyle, że Stroll chyba nie, przypo-, nie przykłada wagi do obrony swojej pozycji.
tu mam Może kiedyś dodadzą filtr.
Ale powiem tylko tyle, że jesteśmy z powrotem na jedenastej pozycji.
Serio? To... A, no to nie dało się.
Dobra, dogoniliśmy Strolla. No to do Sainza będzie trochę gorzej.
Tam i pierwsza klasa w tej rozkurwionej.
Bo...
Gówno grze.
O!
Okay, clear.
Żółta, a to gdzieś z tyłu. I się zagapiłem.
O, no jak chuj to był mistrz, jak chuj.
Jakiś Williams chyba. No i wyjechałem za szeroko.
If you continue to cut corners, the stewards are gonna give you a penalty. Be careful.
Logan Sargeant. Cholera jasna. Przydzwoniłem mu lekko w ten tylne skrzydło. Czy tam w tył auta. Aczkolwiek mi to auto chyba nie powinno uszkodzić. No właśnie. Dobra, zobaczymy, czy się uda go wyprzedzić przed końcem wyścigu. Nie powinno być to jakieś duże wyzwanie, bo to jest w końcu Lance Stroll. Ale ja się nazywam e, Przemysław i, i na torach ulicznych e, mi idzie absolutnie źle. Poza Singapurem. Singapur to akurat lubię.
Dobra, można spróbować teraz ataku. Jesteśmy teraz bardzo blisko. Tak jak w sumie zawsze byliśmy.
Okay, mate, that still wasn't quite what we needed, I'm afraid, but look, let's move on. Get your head down and chin up and focus till the end of the race.
Dobra. Jesteśmy przed Strulowiczem. Dobra, tutaj bym już pro-, przydzwonił w barierkę. Ale na szczęście nie przydzwoniłem.
Jeszcze ten palec na całkowicie lewo, prawo.
I w sumie zobaczmy, w którym klasyfikacji.
Zakręty, tylko że Niemiec.
Uff.
Repeat that, I've got some interference here. Okay, mate, lap times are a little erratic at the moment. We need consistency, so let's try and stabilise them.
Bo w większości Niemcy tu grają, więc kiedyś będą czuli się przyjebani.
Okay, so gap to the car ahead, seven point two seconds.
Chcecie, żebym gonił Ferrari? Fernando Al-, Alonso teraz jest normalnie w szczytowej formie chyba. Się dosłownie teraz tam klepie o życie. Eee, nie uszkodziłem przedniego skrzy-, przedniego skrzydła. Właśnie o nie się najbardziej martwię. Lance Stroll próbuje Lance Strollować, czyli mnie wyprzedzić. Aczkolwiek mi do tego bolidu chyba zali, zalali werwę. O! Chyba. I... O, sorry Stroll, sorry. Eee. Tak się kończy, że nie masz podwó-, po-, pokój łączony ze swoim pięć lat, pięć lat starszym bratem.
No, o, gość ma dobry nick. White Pig Strike dwa.
I z słuchawkami, które nie tłumią nic. Więc no, mam nadzieję, że kiedyś nie będzie słychać tego, co mój brat mówi.
Albo dajesz heada, wiesz, tak? Albo modlisz się, że będziesz mieć więcej szczęścia w swojej swojej.
I mam nadzieję, że przestanie grać w C S A. Bo to jest jego ulubiona gra, w której się bardzo lubi rage'ować. Na pewną część świata słowiańskiego i Francuzów.
Zostało cztery okrążenia do końca. Którzy będziemy w klasyfikacji?
Okay, as things stand, we'll be ninth in the championship.
Dziewiąte miejsce.
Dobrze wiedzieć, że potrafię strzelać, że wygramy po prostu jebie w dupę.
Max Verstappen najszybsze okrążenie. Ciekawe czemu. A my odjeżdżamy od Strolla. Już nie ma D R S-u.
And gap to the car in front, eight point nine seconds.
No niech na sto procent nie wyprzedzę. O co ci chodzi? To bym, nie wiem, co by, co by tu musiało zostać dodane do tego bolidu.
Molo kurwa.
Żeby musiało być. Żebym mógł wyprzedzać lepsze bolidy. Wiem, że Bahrain mi idzie też dobrze. To, to było na przykład widać w poprzednim filmie, którego jeżeli ktoś nie widział, to może iść sobie zobaczyć. Tam byłem szósty. Więc no. Dwie sekundy odrabiam ten. Już jest ee, przewaga nad Lance'em Strollem.
No, ja kupiłem to nie był kill. Także można rozmawiać.
A Sauber ma normalnie formę szczytową chyba, bo Joe jest dwunasty. A Valtteri Bottas nie wiem. Chyba piętnasty. Nie wiem, nie obchodzi mnie to. Wiem tylko tyle, że Verstappen chyba prowadzi.
Okay, really, really good. You hit that target nicely.
O co jest?
There's a long way to go in this race, so let's keep it clean.
No jeszcze zostało trochę, no ale no nie aż tak długo. Błagam, chłopaki. O, ale tu pięknie zrobiłem te zakręty. Smerfastycznie wy-, przejechałem. Wyjechałem, chciałem powiedzieć. I przydzwoniłem w barierkę. Brawo ja.
I've got information on Stroll. They've got some kind of mechanical problem.
Warto wiedzieć. No ale no, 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 no teraz to mi się już nie przyda. Mi się przydał na przykład, gdyby Sainz albo Leclerc miał problem.
Okay, mate, this is the final lap of the race. Final lap.
Aczkolwiek wątpię. Za szeroko. <clears throat> Jak tam się wyjeździe za szeroko, to te zakręty już masz w poptokach. Chyba że nie jeździsz na klawiaturze, tylko na kierownicy, która już wszystko dobrze skonfigurowane. Więc no. Ostatnie okrążenie mamy.
Okay, gap ahead, eleven point two seconds.
Czyli na szczęście...
Okay, copy that.
Już nic nie mów. Już nic nie mów. Sergio Perez wygrał. To był jednak Sergio Perez. To jest niemożliwe. Checo nie, wy, nie wyogórzył się. A my jesteśmy w punktach po raz drugi. Co prawda teraz no nieco mniejszych, ale punktach. <sighs> P dziesięć.
Race over. Take care of the car on the way in.
Szału nie ma, tyłka nie urywa. Sergio Perez kierowcą dnia, no się nie dziwię.
Sergio Perez has abs.
Boże, jak ja dawno nie słyszałem z tego typa słowa Sergio Perez, bo u mnie nigdy w żadnej karierze Perez nie wygrał.
Well, what an end to another fantastic weekend. To everyone who joined us, and we'll see you for the next one.
Perez miał karę? Nie. Ciekawe chwilę, co? Per Fernando... Nie, to Lando miał karę. Bo to Fernando był drugi i ten. I Sergio był chyba pierwszy, drugi. Na starcie, a Fernando zdobył pole. Okej. Uwaga. Prześcignęliśmy Karola. <laughs> Prześcignęliśmy Karola, mamy to.
VCARB lepszy od Ferrari. Eee, co my mamy przed sobą? Mamy przed sobą Carlosa Sainza i Oscara Piastriego, czyli będziemy... No nie wiem, czy się będę klepał z nimi o pozycję. To jest raczej mało możliwe. Jesteśmy... Mamy szóste miejsce w klasyfikacji. Prowadzi Red Bull, McLaren i potem jest Aston Martin, e, Mercedes, e, Scud-, Ferrari, VCARB, Alpine, Sauber, Williams i Haas. No to co? Dziękuję bardzo wam za oglądanie tego jakże pięknego Grand Prix. Tutaj, no, za miło nie było. Jeśli, no, no tam w, troszkę tam rzeczy wzrosło, troszkę spadło. No i co? Życzę miłego dnia. I szczę-, i no i co? No i to tyle. No, żegnam.